Witam bardzo serdecznie i w ten sposób chciałbym przekazać zaproszenie do udziału w kursie, który przygotowaliśmy dla Państwa odnośnie hydroizolacji. HydroCurso.pl. Kurs jest opracowany na podstawie naszych doświadczeń, które zdobyliśmy przez bardzo wiele lat, ponad 40. I oczywiście w tym czasie zostały wypracowane drobne detale, które są bardzo ważne w hydroizolacji, które po prostu skutecznie działają i przeciwdziałają przeciekowi czy przedostaniu się wody w formie kapilarnej czy jakiejkolwiek innej i powodują oczywiście szkody. Ten kurs jest dedykowany dla wszystkich, którzy już dzisiaj pracują z hydroizolacjami. Jest to kurs dla zawodowców, ale również dla ludzi, którzy planują pracować w tej dziedzinie. Jest to bardzo ważny element w budownictwie. Zazwyczaj jest tak, że jak się niewiele mówi o tym, ile się zarabia w takim sektorze, to znaczy, że dobrze. I tak ja muszę potwierdzić, że się dobrze zarabia jako dobry hydroizolator, dlatego że ludzie mają dużo problemów <laughs> z wodą. Niemalże budynku nie ma w Polsce czy w innym kraju w Europie, który nie ma problemu z wodą. Jest to bardzo temat ciekawy według mnie, polegający na tym, że każdy instalator decyduje sam, jakiego typu materiały używa, jakie instaluje i ile za to pobiera, oczywiście. Także młodzi ludzie są mile widziani, dlatego że brakuje ludzi bardzo, którzy są dobrymi instalatorami. I ten zawód jest coraz bardziej poszukiwany ze względu na oczywiście zwiększające się wymogi odnośnie jakości i <clears throat> nie tylko samej hydroizolacji, ale i wykończenia. A hydroizolacja jest jednym z tych tematów, które źle wykonane mogą spowodować bardzo duże straty finansowe dla klientów. I pokazanie, że się jest dobrym instalatorem, jest bardzo, bardzo mile widziane.
Ekonomicznie też jest mile widziane. Będziemy rozmawiali o wszystkich możliwych elementach, które są bardzo ważne. Uznaliśmy, że 9 odcinków jest wystarczająca. W ramach niektórych jest kilka spraw, które są bardzo istotne, o których mówimy i są jako dodatkowe wideo albo jako dodatkowy tekst, który będzie podany, przekazana wiadomość dla Państwa. Zapraszam więc, już niedługo wystartujemy. To wideo będzie przekazywane tylko w formie mailowej i zapraszamy do zapisywania się na stronie, której nazywa się hydrocurso.pl. Oczywiście Państwo dostaniecie wszystkie informacje, tam można się zarejestrować i zorganizujemy już w marcu prawdopodobnie pierwsze spotkanie na żywo, w którym opowiemy więcej na temat samego kursu, o odcinkach, dlaczego uważamy, że jest to ważne i podkreślimy właśnie te wszystkie odcinki, które uważamy, że są najważniejsze w naszym zawodzie. Zapraszam serdecznie i dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Do widzenia.